Ja już dwa prostokąty połączyłam, żeby Wam pokazać, jak to wygląda, ale jeszcze za chwilę dokładnie wytłumaczę, jak połączyć kolejne dwa prostokąty. W moim przypadku użyłam czarnej włóczki. Nie lada wyzwaniem było wymyślenie, jaki to kolor użyć. W końcu tyle tych kolorów jest i pomyślałam, że czarny będzie taki najbardziej neutralny, ale oczywiście można jakoś inaczej to sobie wymyślić. Już nie miałam ochoty za bardzo jeszcze rękawy robić takie wielokolorowe, ponieważ jest bardzo dużo chowania tych niteczek przy zmianach kolorów. Zresztą widać tutaj, że nawet trudno wszyć w szew łączeniowy te niteczki. Zawsze gdzieś one wychodzą, także jeszcze przed Wami troszkę pracy nad chowaniem tych niteczek. I teraz jak to wygląda? Zaczęłam łączyć dwa prostokąty od tego miejsca. Kwadraty układamy tak, żeby szew był po wewnętrznej stronie, czyli tak układamy, żeby widzieć teraz wewnętrzną stronę. Zaczynamy łączenie od tego momentu i idziemy do góry zwykłymi półsłupkami. Za chwilkę pokażę, jak rozmieszczać te półsłupki. I zostawiamy pod koniec nieprzerobione półsłupkami razem te prostokąty, tylko obrabiamy również półsłupkami. Najpierw jeden prostokąt, potem wracamy na drugą stronę i drugi, żeby był otwór na właśnie rękawy. Mój otwór na rękawy, zaraz Wam pokażę, ma około 15 cm i to w zupełności wystarcza. Robimy łączenie tych prostokątów. Dwa prostokąty łączymy ze sobą aż do 24 rzędu. To jest miejsce, ten turkusowy kolor, to jest 24 rząd i potem już zaczynają się rękawy. Można oczywiście robić różne rozmiary rękawów, czy takie szersze, węższe. Ja uznałam, że 15 cm na taką dziurę zupełnie wystarczy.
Tak jak wspominałam, łączymy półsłupkami i już pokazuję, jak to zrobić. Bierzemy z drugiej strony moment, miejsce, gdzie będziemy łączyć. Od dołu łączymy. Tutaj tak wygląda te moje łączenie. Tak wygląda od wewnątrz. I już pokazuję od zewnątrz. Od zewnątrz wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. Myślę, że to jeszcze nadaje takiego smaczku te łączenie. Można oczywiście inny kolor, można też stonować jakoś inaczej. Jeżeli robicie jeden tylko kolor sweterka, można oczywiście zrobić w tym samym kolorze, wtedy tego łączenia prawie że nie będzie widać. Ale dobrze, jak się zabieramy za łączenie? Akurat z tej strony nie mam żadnych niteczek, ponieważ postanowiłam tak, żeby zaczynać i kończyć na tej samej stronie i już pokażę, jak to widać. Tylko zrobię sobie mały porządek. O właśnie, rozpoczynałam i kończyłam z jednej strony. Dzięki temu niteczki mam tylko z jednej strony prostokąta, a z drugiej jest porządek i postanowiłam, że ta strona bez niteczek będzie tym ogonkiem w naszym. To będzie ta strona. Wszystkie niteczki będą szły do środka. Myślę, że to jest takie dosyć dobre rozwiązanie, bo zawsze gdzieś te niteczki pod wpływem noszenia wychodzą, a lepiej niech wychodzą do wewnątrz, niż ma to się tak brzydko wychodzić tak widocznie. Chociaż teraz zauważyłam, że nawet modne są swetry ze specjalnie wypuszczonymi takimi niteczkami. Także jak już uważacie. Rozpoczynamy od przybliżenia do siebie dwóch warstw prostokątów, bardzo dokładnie, kolor do koloru. Układamy sobie wszystko tak jak trzeba. Przybliżamy dwie warstwy. Ogólnie łączenie jest bardzo proste. Biorę czarny kolor, pętelka. Nie ma tutaj żadnej filozofii, nawet panie początkujące sobie poradzą. Wystarczy umieć robić półsłupki, zwykłe półsłupki. A więc tak, pętelka już jest zrobiona. Wbijamy szydełko w ostatnie oczko pierwszej warstwy i ostatnie oczko drugiej warstwy. Tutaj te ostatnie oczko jest tak nie do końca wyraźne, ale gdzieś tu postaram się wbić, ponieważ jest to łańcuszek ten pierwszy, a więc wbijam bezpośrednio w ten łańcuszek i dopiero łapię naszą pętelkę. Pętelka nie może być zbyt mała, żeby przeszła przez te dwie warstwy. Przeciągamy pętelkę tak, żeby nie przeszedł supełek. Supełek jest po drugiej stronie. I robimy jedno oczko łańcuszka, mocno zaciskamy. Już te dwie warstwy są połączone. Oczywiście te niteczki należy starać się gdzieś pochować umiejętnie, żeby to było schowane. I teraz jak radzimy sobie ze szwem? Pod każdym słupkiem, który teraz jest w poziomie, wcześniej one były w pionie, teraz są w poziomie, pod każdym słupkiem, a tak naprawdę pod tymi dwiema warstwami, wbijamy szydełko pod pierwszą warstwę słupka i pod drugą, dokładnie w tym samym rzędzie warstwę i robimy tutaj zwykły półsłupek. Wyciągamy pętelkę, przerabiamy. I takich półsłupków na tym jednym słupku musimy zrobić 3. Pierwszy już jest zrobiony, teraz jeszcze w tym samym miejscu drugi i trzeci. I przechodzimy do następnego rzędu. Następny rząd to jest tu, wbijam szydełko bez żadnych narzutów pod pierwszą warstwę, pod drugą warstwę tego samego rzędu. Jeżeli macie różne kolory, to jest trochę łatwiej. Pilnujcie, żeby Wam tutaj szydełko nie wbiło się w rzędy dalej. I teraz oczywiście trzeba pilnować, żeby wrobić te wszystkie niteczki. Postarać się przynajmniej, ponieważ tak jak mówiłam, one zawsze gdzieś tam wyjdą. I tym razem również robimy 3 półsłupki. I tak wygląda łączenie. Bardzo proste. Na każdym rzędzie robimy po 3 półsłupki. Tak to wygląda. Tu się robi, tak jak widać, szew, a z drugiej strony jest gładko. Tak robimy do 24 rzędu. Już pokazuję. Do 24 rzędu i zostawiamy miejsce na rękaw. Ja dojdę do tego miejsca i pokażę Wam, jak sobie poradzić za chwilkę z tym rękawem. Półsłupki są już zrobione do 24 rzędu.
I tutaj już zaczynamy robić otwór na rękaw. Każdą stronę należy również przerobić półsłupkami, tyle że troszkę zmienimy liczbę tych półsłupków pod każdym słupkiem, tutaj tym poziomym. Tutaj w każdym rzędzie były po 3 półsłupki, żeby to wszystko dobrze nam się trzymało, żeby pochować te niteczki. Tutaj natomiast już nie ma takiej potrzeby i będziemy naprzemiennie przerabiać tylko jedną warstwę. Druga warstwa na razie odchodzi na bok, tylko jedną warstwę. Zaczynamy tak naprawdę robić rękaw w tym momencie, ale zrobimy to od razu kontynuując ten rękaw. Będziemy kontynuować tak naprawdę robienie szwu, bo nie lubię później odrywać te nitki, chować. To wszystko można za jednym zamachem zrobić. I jak to robimy? Naprzemiennie raz pod jednym słupkiem robimy tylko dwa półsłupki, także wbijam szydełko, chowam tą niteczkę i robimy dwa półsłupki. Natomiast pod następnym już tylko jednej warstwy trzy półsłupki. Teraz ten rękaw będzie miał taką strukturę taką bardziej spójną, ponieważ nie wiem, czy tutaj zauważyliście, nieco faluje nam się ten szew, ze względu na to, że w każdym rzędzie są trzy półsłupki. Tutaj ten rękaw będzie już bardziej taki gładki i to jest potrzebne do dalszego pociągnięcia tego rękawa, żeby nie był taki brzydki, falowany, tylko właśnie gładki i równomierny. I robiąc rękaw właśnie wykonujemy taki schemat. Pod jednym słupkiem dwa półsłupki, pod następnym 3. Skoro tu były 3, dalej robimy tylko 2. Dalej 3 i tak dalej. Przerobię z Wami tą jedną stronę rękawu, żeby pokazać, jak tutaj przejść na drugą stronę. Robimy właśnie te półsłupeczki. 2, 3, 2, 3. Ja to zrobię tak nieco szybciej. Tu były 2, to tutaj 3. I potem na bazie tych półsłupków będzie szedł dalej rękaw. Tu były 2, to tu 3.
Tu 2. I już mamy ostatni rząd, więc tutaj muszą być 3. Pierwsze dwa robimy 3 w zasadzie, jeszcze w tym rzędzie, bo tutaj miały być 3. I teraz idziemy na drugą stronę. Tak odwracamy, żeby dojść na drugą stronę. Ja tutaj sobie zrobię porządek, żebyście wszystko ładnie widzieli. Idziemy na drugą stronę i następny półsłupek robimy po prostu już w następnym rzędzie. Ten już będzie na razie miał spokój, a my wbijamy szydełko w pierwsze oczko tego drugiego rzędu rękawka i robimy tutaj półsłupek. I podobnie robimy w jednym rzędzie 3 półsłupki, w następnym 2, 3, 2 i potem aż dochodzimy do miejsca, gdzie zaczął się tworzyć rękaw. Tutaj dojdę do tego miejsca za chwilkę i pokażę Wam, co dalej. Druga strona otworu na rękaw jest już przerobiona. Doszłam prawie że do miejsca łączenia, od którego zaczynał się ten rękaw. I jak tutaj poradzić sobie z tym miejscem? Niteczki troszkę przeszkadzają, ale mam nadzieję, że będzie to widoczne. Tutaj, gdzie rozpoczynał się ten rękaw, wbijamy w któreś oczko szydełko, przybliżamy do siebie pętelki i robimy oczko ścisłe, czyli narzut przez ten półsłupek i pętelkę na szydełku. Wyciągamy nieco dłuższą pętelkę, żeby nam się tutaj nie zgubiła. I teraz uwaga, będziemy robić rękaw od razu, żeby nie ucinać niteczek, od razu robić tym kolorem rękaw, ale musimy przewrócić nasz sweterek na drugą stronę, czyli włóczkę przepychamy przez ten otwór na rękaw. Zobaczcie, tutaj z tymi niteczkami trzeba będzie zrobić porządek, one nie mogą tak być. Niestety to jest problem, który należy jakoś tutaj rozwiązać. I dopiero teraz, jak już przepchamy, możemy zacząć robić rękaw. Naokoło będziemy wykonywać. Ja proponuję nie robić takich zwykłych półsłupków jak do tej pory, ponieważ są one malutkie i wykonanie tego rękawa takimi zwykłymi półsłupkami będzie bardzo długo trwało, ale proponuję albo półsłupki nawijane, zaraz je pokażę, albo zwykłe słupki. Jak ktoś jest bardziej niecierpliwy, to niech robi słupki.
Tyle, że trzeba liczyć się z tym, będzie ten sweterek miał, będzie ciut rzadszy, jak są słupki. Półsłupki będzie ten rękaw taki gęstszy. I jak robimy rzędy półsłupków? Każdy rozpoczynamy właśnie od tego miejsca, gdzie była pętelka, od jednego oczka łańcuszka, następnie narzut, ponieważ będą to półsłupki z narzutem, wykonuje się identycznie, tylko robi się narzut. I w następne oczko, tutaj w tej bazie, co robiliśmy, wbijamy szydełko, narzut, wyciągamy i przerabiamy, a więc identycznie, tylko na początku narzut. I w każdym oczku wykonujemy po jednym półsłupku nawijanym. Łączymy oczkiem ścisłym, wbijając szydełko po przejściu tak naokoło tego rękawa. Wbijamy szydełko w pierwszy półsłupek i robimy oczko ścisłe. I znów następny rząd od jednego oczka łańcuszka. Tak już przerabiamy jeden i drugi rękaw do samego końca. Moje rękawy są już zrobione i teraz podam dokładną długość. Moje rękawy mają 50 cm. Są to same półsłupki nawijane, tak jak mówiłam. Jeden i drugi już jest zrobiony. I teraz pewnie zauważyliście, że jest czarna lamówka na brzegach tego sweterka. I faktycznie bardzo polecam zrobić taką czarną lamówkę. Są to zwykłe półsłupki. To jest wewnętrzna strona, to jest zewnętrzna strona. Naokoło sweterka, o, już pokazuję. Naokoło sweterka polecam zrobić taką jeszcze obramówkę, lamówkę czarną bądź w innym kolorze, w zależności jaki macie sweterek, jakiego koloru. Ta obramówka z półsłupków będzie miała na celu to, żeby sweterek, <clears throat> przepraszam bardzo, to, żeby sweterek się nie wyciągał na brzegach. <clears throat> Przepraszam za mój głos, coś odmawia posłuszeństwa. Myślę, że nie ma potrzeby, żebym tutaj pokazywała. W każdym oczku robimy po jednym zwykłym półsłupku, już takim zwykłym, bez nawijania. Z zewnątrz wygląda to tak, natomiast wewnątrz tworzy się taki nawet fajny wzorek, ciekawy dość. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie mamy te słupki w poziomie, czyli to będzie to miejsce w naszym sweterku, te dwie klapy, to tutaj wykonujecie następujący sposób. Zobaczcie, pod każdym słupkiem, tym pierwszym słupkiem, robicie po dwa półsłupki, tylko dwa. Żeby ładny kształt miał ten brzeg, muszą być po dwa półsłupki, już to przepraktykowałam. I taką obramówkę robicie naokoło całego sweterka. Jeszcze zauważyłam potrzebę wykonania jednej jeszcze bardzo prostej rzeczy, mianowicie o co mi chodzi. Zobaczcie, to jest przód naszego sweterka. Już się te klapy fajnie układają. Tu jest góra naszego sweterka, tu jest jeden rękaw, tu jest drugi rękaw, tutaj jest tył naszego sweterka. I od naszego rękawa około 10 centymetrów, tutaj takie miejsce, gdzieś tutaj jest mój centymetr, zobaczcie, musi to być około 10 centymetrów. Musimy jeszcze zszyć od rękawa w stronę szyi, czy to zwykłą metodą igła dziewiarska nawleczona i na okrętkę zrobione, albo metodą, którą zszywaliśmy prostokąty, czyli ta, która jest tutaj od wewnątrz, metoda półsłupków. Można ją wykorzystać. Pamiętajcie tylko, <laughs> centymetr mi zleciał. Pamiętajcie tylko, że zszywać należy tak, żeby szew był po wewnętrznej stronie naszego sweterka. Ale tak jak wspominałam, jeszcze należy zszyć te dwie warstwy około 10 cm, żeby sweterek ładnie się układał. Teraz jest zdecydowanie za nisko ten rękaw. Zauważyłam potrzebę jeszcze zszycia. Za chwilkę to zrobię. I tak jeszcze na <laughs> naszym projekcie pokazuję, jak to zrobić. Tą klapkę do pleców należy przybliżyć i około 10 cm z jednej strony, 10 cm z drugiej strony. Rękawy, tak jak wspominałam, to 50 cm. Myślę jeszcze nad tym, żeby po zszyciu z tej strony i z tej strony jeszcze raz cały sweterek, że tak powiem brzydko, przejechać półsłupkami. Jeszcze jedną warstwę, tak myślę zrobić. Jeszcze to moim zdaniem lepiej wzmocni i tak troszkę ustabilni ten sweterek, żeby się brzydko nie wyciągał. Także myślę po zszyciu naokoło całego sweterka zrobić drugą warstwę półsłupków.
I chyba na tym koniec mojego tłumaczenia. Mam nadzieję, że poradzicie sobie z tym sweterkiem. Bardzo bym była wdzięczna, żebyście pokazali mi efekty Waszej pracy. Ciekawa jestem, jakie Wy kolory użyjecie do tego sweterka, jak będą się prezentować. Być może będzie to dla mnie również pewną inspiracją. Póki co lajkujcie ten filmik, subskrybujcie kanał, chwalcie się na Facebooku, co zrobiliście i dziękuję bardzo za oglądanie.